Siema, tutaj Bober, to jest czwarty odcinek serii Minecraft Hardcore na moim kanale i w dzisiejszym odcinku chciałbym ogarnąć sobie już trochę itemów na enchant, no i znaleźć może kolejne diamenty albo jakąś dużą, fajną jaskinię z żelazem czy z czymś. Nie przedłużajmy i zaczynajmy. Dobra, pójdziemy sobie tam, bo tam krowę widziałem. Oj. Tego co wiem, tak. Przynajmniej jedna tu jest. O, tam są jeszcze. O, ile skóra nie wypada. A to jest tyle tych krów, że raczej nam jakaś wypadnie skóra, chociaż troszkę. Dobra. Załatwmy sobie te krówki. 3 skóry. Mało na razie, bardzo mało. 5. Mamy mięso. Tu trochę skóry. Tam jeszcze. 9. Nie no to... Najgorsze to będzie jeszcze ten papier zebrać. Na te książki, potem jeszcze te biblioteczki. 12 skóry, 28 mięsa. Dobra, teraz pójdźmy sobie do tej jaskini, to bo tu gdzieś jaskinię widziałem z daleka. Ale nie jestem pewien gdzie... O, tutaj. Weźmy sobie te stalagmity. Przydać się mogą nam. O, coś tam jest. Jest jakaś większa jaskinia, na pewno. Teraz jakoś tam bezpiecznie zejść. Oj, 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 oj. A co, jaką zbrojkę mam całą żelazną. Oczywiście zbierzmy sobie jakieś rudy. Oj. Żelaznego kilofa nie mam. Zostawiłem chyba, albo nie wiem, co się z nim stało. A więc jak znajdziemy, to będziemy musieli zrobić tutaj na miejscu. Żeby diamenty wykopać, jak znajdziemy. Na razie to trzeba i tak tam jakoś bezpiecznie zejść. Oj, tylko tak, żeby nie zginąć, ani nie spaść. Oj. Dobra, wbijamy tu. O, o. Zombiaki.
Nie no, musimy zrobić ten żelazny kilof. O, o. Co ja zrobiłem głupiego? Czemu ja w ogóle się zabudowałem? Nie musiałem, szczerze. Wyjaśniliśmy tego szkieleta. Boję się, że tu creeper nagle mi od pleców zajdzie i wybuchnie. Nie byłoby za kolorowo, bym umarł. Oświetlmy sobie. Gdzieś tutaj creeper chodził. No, żeby tylko mi nie wszedł nigdzie. Postawmy sobie tutaj crafting. Zróbmy sobie na szybko jeszcze piec. Dobra. Niech się to przepali. O kurde, ale i tak nie zrobimy tego. Fakt. Bo nie mamy drewna. Dobra. To GG, to się wracamy. Co to nic w tej kopalni nie znaleźliśmy już. W sumie gdybym wziął kilo żelazny, to byśmy poszli dalej do tej kopalni. A jak se tak chodziłem, to znalazłem w ogóle wioskę. I dlatego teraz poszliśmy do tej wioski. Zakoszę tu jakieś itemy. Przede wszystkim jak znajdę łóżko, to się prześpię. O, wywalaj. Może to się prześpimy, żeby mobów nie było. Kurde, kilof muszę, znaczy miecz zrobić. Zapasowy. Rozwalimy tego golema. Tak w jakiś bezpieczny sposób. Zaraz. Weźmy, ogłóćmy ich z wszystkiego, co tylko się da. Pszenica. Z takich rzeczy... O, melony. Dobra. Że niepotrzebne mi trochę jest to, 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 to. Dobra, weźmy sobie te melony. To zasadzimy je. Mogą się nam przydać. A więc fajnie, bo właśnie te na sawannie wioski mają... No. W ogóle trzeba jeszcze trochę drewna wykopać. Sobie zrobimy ten miecz nowy. To zabijemy sobie golema.
Trzeba coś zebrać, żeby podsadzić się. Że ten golem no, nie zabił mnie, bo wtedy by było koniec już serii, ja tego bym nie chciał. Tylko. O, o. Bezpieczna odległość. Dobra, klepmy tego golema. Dobra, stąd mogę już. Oj. Siekierę. Wolę na najbardziej bezpiecznej pozycji, szczerze, być, bo nie wiem, czy on by na hita mnie nie zdjął. A mógłby. Zróbmy sobie mieczyk. Co ja takiego mam? No to nasiona mogą się jeszcze przydać. Kości też. No to nie wiem. Dobra, to też im zakosimy. Serio, oni nic nie mają już? Serio? Łóżka to tam mi zbędne. Tu coś jest. Nie, nie ma. No to w tym domku może coś mają. Mają! Wędzarkę, to się przyda. Przyda się, przyda się bardzo wędzarka. Ale hutniczego pieca to nie mają, nie? Pewnie nie mają. Jest perła. Dobra. Mamy pierwszą perłę. Kurczę. O, skrzynka. Akacjowe te. My za nic, bo mamy. O, jeszcze tu trzeba ich ogołocić. Co to? A to nasiona arbuza. To nasiona arbuza nie potrzeba, bo możemy craftować tych arbuzów, mamy dużo. Dobra, mają jeszcze oni coś? Cokolwiek chyba nie. Chyba już nic nie mają, a więc tak średnio. Chociaż tu może coś być. O, jest. Już tego ich ogołocimy. No i tu. No jest chleb i te nasiona. To tylko tyle. Nawet skrzynki nie weźmiemy. Dobra, za to miedź weźmy tą skrzynię.
No to wszystko zebraliśmy. To po drodze sobie pozabijajmy krowy jeszcze. O, kolejna wioska. Oj, dżungla! Jak miło. Haha, oby to był ten bambusowy biom. A i trzcinę trzeba pozbierać jeszcze właśnie. Czyli ten odcinek taki tak trochę przygotowywanie się już do enchantu. Może... Nie, bo diaksa nie mamy. Oby tu był kowal i w tym diaks. Niestety konia musimy zabić, bo z niego też skóra leci. Niestety. Kurde, czy to jest najrzadszy ten biom? Oj, oj, oj. Mi się nie chce iść do tego konia tam. Tam niebezpiecznie pewnie. Jest ten biom bambusowy! Ale mam farta. A takiego farta. To tych te trzeba też ogołocić do zera. Golema może nie zabijam na razie. Nie wiem, czy tu się nie przeprowadzę. Tu jest jakoś chyba lepiej. Mam wrażenie. Nie no, tutaj nie ma zbytnio nic. Kowala nie ma. Serio oni nie mają kowala? Nie gadaj. Nie mają kowala chyba. W tym domku nic nie ma. Tu są jeszcze te snopy siana. To będziemy mieć tyle chlebów, że hej. Tam jest jeszcze portal! Heh. Nie no, nieźle, nieźle, nieźle. Na razie ta wyprawa jest bardzo udana. To jeszcze brązową pandę znajdę, nie? Śmiesznie by było. Wrócimy tu, bo wiem, gdzie to jest. Więc to luzik będzie. Tylko... Kamarnica w ogóle. Tu takie rzeczy już takie średnie, ale weźmiemy, to może się przydać jeszcze to weźmiemy. Za te nasiona to... Skrzynkę się przyda. Oj, bloki złota, to pereł. Nie mamy tego, no. Żelaznego kilofu to nie wykopiemy. No i bambusa możemy wziąć. To za co tu wziąć bambusa? Dobra, żelazo to się wykopie w sumie. A nie, to mieczem się chyba lepiej rozwalało. Z tego co wiem, nie? Tak. Dobra, mamy bambusa. Chyba wracamy. A nie, jeszcze zahaczymy tam kilka domków. Po te kakao to wrócimy tu już później. Bo to tak trochę bardziej mnie obchodzi. Kakao, te bambus to się może nam przydać. To zasadzimy. Kakao niby też byśmy mogli, ale to tak na razie nie.
Bo bambus jest spoko. Kurczę, to nawet koty są jakieś. Słyszałem. Nie, tu nic nie ma chyba, nie? Nie ma, nie ma. Tam są krowy jeszcze, to pójdźmy po te krowy. To będzie skóra. I trochę mięsa jeszcze. Pyk. Jedna. Druga. Trzecia i czwarta. Nie ma już krów chyba tutaj obok. Nie ma, to są tylko kurczaki i owce, to mnie tam nie obchodzą zbytnio. Dobra, pójdźmy sobie tutaj gdzieś, bo tutaj jeszcze są jakieś domki, to może jest szansa, że to będzie jakiś, że będą jakieś skrzynki. Ale to mam już stack. Teraz pszenicę weźmiemy. Wyrzucimy. Weźmy za to snopy siana. Bardziej to jest worth. Tutaj nic nie ma, tutaj też nic nie ma. Czyli tak naprawdę wszystko. Nie no, nieźle, że tutaj są trzy niedaleko siebie wioski. Dżungla i to ta rzadsza. Jest jeszcze bambusowy biom. Nie no, nieźle, nieźle, fajnie, fajnie. Bardzo fajnie. I tamta pierwsza wioska, w której obok mieszkam, <laughs> tam w ogóle jest jeszcze był kowal. Szkoda, że w tych dwóch nie było kowalu. Nie, to jak gdyby był kowal i diaks, albo więcej niż diaks jeden, tylko kilka diamentów, to było fajnie. No tu jeszcze po drodze krówki pozabijamy. Dobra. I tyle. Już wracamy do bazy. Wiem, w którą stronę iść, chyba do bazy. Gdzie jest akacowa ta wioska? Tam jest wioska, czyli tam iść. Dobra. Wyprawa jest udana, moim zdaniem. Moim zdaniem jest bardzo udana. Trzeba będzie jeszcze coś zrobić. Dobra, to jest ta wioska nasza obok chyba, tak? Chyba. Tak. To jest ta wioska, która jest obok mnie. Co, odłóżmy itemy, pójdziemy spać. I będę chciał ogarnąć sobie trochę już tych książeczek, po to, żeby później w następnym już odcinku zdobyć ten enchanting.
No, nice, nice. Dobra, to odłóżmy sobie. Pyk. Tu to... Nie, to tego nie, bo to będę chciał zrobić sobie z tego. No. To odłóżmy. Tu bambusa i tu mogę też. Tylko 7 książek. Serio. Trzciny to tam. Mało mamy dlatego. Ra. Tu mogę postawić kolejne. Postawię kolejny piec. Wędzarkę. To do usuwania itemów. 3 te. To sobie jeszcze odłóżmy. Oj. Tu jakieś itemki. Tak myślę. Dobra, to na razie odłóżmy to. To bardziej takie ważniejsze itemy. Piły też nam nie są potrzebne, tylko w sumie to. Dobra. To się prześpijmy. I będę chciał, jak mam kamień. Coś tam mam. To o. Zrobić z tego kamienia schody. Po to, żeby to nasze zejście do tej kopalni było ładniejsze i lepsze. Oj, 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 źle postawiłem. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Dobra. Oj. Trochę już zrobiliśmy tego zejścia do tej kopalni, ale to będziemy jeszcze robić te zejście i robić. To jeszcze dużo nam zostało. Na razie zrobiliśmy tylko tyle. Wyłożyliśmy tam do tego co stopnia, co mam zrobione, to schodki, a więc spoko. Plony nam urosły w ogóle. Więc sobie zbierzmy.
Dobra. Pójdźmy do Netheru, zerknąć. Oczywiście trzeba też uważać. Spróbuję się jakoś tam rozglądnąć czy coś, co tam jest. I będę chciał no znaleźć najlepiej, gdybym zlokalizował, gdzie jest forteca. Czy tam bastion, to było bardzo dobrze. Tylko tam, że zanim pójdę, to będę musiał trochę diaksowego seta sobie ogarnąć. I trochę go też zenchantuję. Bo... O właśnie, tu jest niebezpiecznie. Tu będę musiał zrobić... No. Wiem tych endermanów. Tu jest niebezpiecznie tak biegać w netherze. Czyli w tamtą stronę zbytnio nic nie widzę. No mówię, będę musiał tutaj porobić takie bezpieczne przejścia. Tu sobie zrobię takie płotki, takie ogrodzenie. A po prostu to zatkam tym netherrackiem czy czymś. No żebym tam nie spadł. Bo nie będzie wtedy za ciekawie. Dobra, chodźmy tu. Chcę obejrzeć, co tutaj jest. Dobra, gdybym miał iść, to bym pewnie poszedł gdzieś tam. Dobra. Może być przypał. Więc na razie ogarnijmy sobie te miejsce przy portalu. I najlepiej, żebyśmy rozkopali to. Bo chcę zrobić tu taką bezpieczną strefę. Po pierwsze będę musiał obudować ten portal. Koblem czy tam czymś, ale zrobimy sobie płotki te. O, takie ładne. Żeby jakoś to ładnie wyglądało. Dobra, trzeba jeszcze poniszczyć te wszystkie grzyby i tak inne. Zrobimy sobie taką bezpieczną strefę. Taką, żebym tam przypadkiem też nie spadł na dół. O, tu. No tu musiał zrobić większy. I tu trochę tak poszerzyć.
O właśnie. Tam, żebym nie spadł. Bo ja nie wiem, czy do tej dziury takiej małej mogę spaść, czy nie. Oj, oj, oj. O. Mówię, trzeba te drzewa poniszczyć i z nich zrobimy to. To jeszcze w tym odcinku chcę to ogarnąć. Taka bezpieczna strefa. Dobra. Tego zróbmy sobie patyki. Znowu mogę zrobić sporo tego. Jezu, ten enderman taki. I to zrobimy na dwa. Było jeszcze bardziej bezpiecznie. O! Takiego. To też. O. I odtąd jeszcze tak. Żeby to było kompletnie tak bezpiecznie. No i tutaj już nie możemy spaść. Teraz tu trzeba. Kurde, bo tu są jakieś krzaczki czy coś. I to mi przeszkadza. No to trzeba ogrodzić, tak. Oraz chcę tutaj zrobić taki... No tak, taka baza nasza. Bardziej taka, no. Przyjemna baza, w której będę mieć jakieś itemy. Będę mógł sobie coś tam schować czy coś. To ja oczywiście też oświetlę to. Nie, zrobimy to tak. Oczywiście jakoś ją wykończę innym materiałem, ale to już nie w tym odcinku. Muszę ją zrobić taką dużą. Taką wysokość nawet. No i tu... Oj. Tu Lawa. To jest niebezpieczne. Bo mogę tak umrzeć łatwo, a tego bym nie chciał. Nether jest niebezpieczny i dlatego sobie tutaj robię taką bezpieczną ten. Po to, żebym nie spadł tu do lawy ani nic się nie stało, bo ghast. A to od ghasta to muszę portal sobie jeszcze zabudować. A to już nie teraz. Tu na jedno jeszcze w tą stronę. Będę musiał sobie jeszcze kilofy zrobić zapasowe, ale to też już nie w tym odcinku pewnie, bo to już dokończymy. Dokończymy już to oto naszą bazę i te tutaj ten w netherze. To już w następnym odcinku. A teraz jeszcze chcę zrobić drzwi. O! Takie fajne drzwi. To zrobimy. Oraz no tam takie rzeczy potrzebne, czyli tam też damy na razie tylko. Tylko na razie dlatego, że będę zmieniać wygląd tego w środku i tak. Raczej. Potrzebuję zrobić sobie tak. Skrzynkę, crafting. No wszystko co takie potrzebne. Dobra. Tak naprawdę teraz to już był koniec tego odcinka. Jeśli wam się spodobał ten film, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Jak chcecie więcej, to dawajcie łapki w górę tej serii z Minecrafta. Obczajcie sobie mojego Discorda, który jest w link w opisie. Tak samo możecie sobie też obczaić mojego TikToka, coś tam rzadko dosyć wrzucam, ale jak ktoś chce, to może wpadnąć, też jest do tego link w opisie. Albo w informacjach tam są też linki. Dobra, i to by było tak naprawdę na tyle w tym odcinku. Siema.